Witam, dzisiaj jest specjal. <laughs> Na nic, ale jest. Kamerka będzie. Teraz już na razie widzicie moje biurko. Ale zaraz będzie twarz, uwaga. Stawię kamerkę. Dobra, 3, 4. Content! Witam, witam, witam! Gramy! Gramy dzisiaj w naszą wyspę. Czekajcie, stawię tylko kamerkę. Dobra, gramy dzisiaj w naszą wyspę oczywiście. Markus ujawnił się, więc super. I uwaga. O właśnie, co możemy tutaj? Dawno nie graliśmy. O. 15 razy? Nie wiem, jak to działa, ale sobie postawiam. A właśnie, wieża Eiffla wybudowała się! Yo! Wieża Eiffla się zbudowała. Co jest? 3K piasku. 35 tysięcy mamy. Właśnie, idziemy sprawdzić. A, <laughs> czekaj, tam jest kamerka. Idziemy sprawdzić, czy nasz tutaj, gdzie to jest ten typek? Tutaj. Super, bye. Okej. Czekajcie, czy wszystko działa? Wow, wow, wow. Działa, działa, działa. Działa. No. Więc dobra, możemy kupić, nie możemy kupić. Dobrze, czyli tutaj ty nam nic tutaj nie sprzedasz. Więc nie potrzebujemy cię w naszym składzie, ale idę zebrać. Idę zebrać! <laughs> Idę zebrać roślinki. Roślinki idę zebrać. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Pyk. Dobra, a właśnie, bo my mamy już naszego wędkarza. On już nie łowi? Nie łowi. <gasps> Dobre złowił, ty. Collect all. Czy jakiego złowił big, czy nie? 4 takie. Dobra. Git. Dobra, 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 dobra! <laughs> Okej.
Masz jakiś problem? Ja myślę. Co tu? O, to tak to działa. No i fajnie. Mam 4000. 14. Dobra. I 124 cementu mamy. Spoko. Mamy tutaj... Nie mamy. Dobra. Golden Tree. Huh. To na razie... Dobra, kupię. Dobra, git. O, wieża Eiffla się wybudowała, max level. <gasps> Idzie mityk, chłop. Chłop jest mityk. Tutaj potrzebujemy... O, tu jakiś ten potrzebujemy dziwny. I dobra, dzisiaj jest strasznie gorąco. Normalnie człowiek wytrzymać aż nie może, nie? Taki gorąc. Okej, zbudowałem. O, i ten dom... Fajny dźwięk, jak się potka kończy. Dobra. Tego on też sporo. O! Aha. <laughs> Dzięki. Tego mi brakowało <laughs> właśnie. 703. Dobra, jest taki gorąc i... <laughs> Widzowie, jeżeli bym zemdlał, dzwońcie na karetkę. Na ulicę Pituliś, tam gdzie jeden dom i 7 ulic. Okej, o, o. Tutaj, bo tutaj jest zejście właśnie, takie specjalne. I tu będzie... O. Jeszcze więcej do roboty! <laughs> Niesamowite. Ile tutaj? Co tutaj? Nie potrzebujemy was. Ile tutaj już się nagrywa? No cześć! 6 minut. Słuchaj mnie naprawdę, bo ja już nie rozumiem. Tak się na mnie patrzysz. Czy ty masz problem psychiczny? Albo z matematyką? Bo ja mam. <laughs> Sorry, sorry. Już wracamy. Budować mi tu pracownicy.
Dobra. No jak tam, panie? Dobrze się wszystko robi? Właśnie, idziemy... Nie, nie idziemy. Czy idziemy? Idziemy. Czy mi się tutaj zrobiła pani pszczółka już? Fula ma? Oho. Dwie mam, no tak. Ready to collect. W ogóle idę wszystko selnąć. Czemu ja to trzymam? Ło. Ile? Bo się lagi mam. <laughs> Widzowie, ja mam lagi, patrzcie, no on idzie w miejscu. O! O! 74 tysiące mam. To dużo. Ej, nikt mi nie kopie piasku? Jak to tak można? Oj, nie, nie, nie. Idę zatrudnić następnego kopacza. To się tu tworzy. 233 mam. Ale co trzymam? Ja nic nie trzymam. Gdzie to się zatrudniało? Tutaj. Uuu, 35 tysięcy i kopi piasek. Dobra widzowie, Obi będzie kopać piasek, a ja zapraszam was za niedługo do następnego odcinka. Poczekajcie, tu trzeba zakończyć spekka. Okej. O. Ja was zapraszam do ostatniego odcinka, znaczy do następnego odcinka. Cześć!